Kochani, odliczamy! 10,
10, 9, 8, 7,
5, 4, 3, 2, 1.
I wystartował peleton siódmego etapu 81. wyścigu Tour de Pologne UCI World Tour w akompaniamencie reprezentacyjnej orkiestry Dętej Kopalni Soli w Wieliczce. Etap siódmy, Kopalnia Soli Wieliczka, Kraków. Etap kończący tegoroczny wyścig Tour de Pologne, etap bogaty w gwiazdy, etap, którego mogliby nam pozazdrościć organizatorzy innych wyścigów, bo mamy tutaj naprawdę mnóstwo wspaniałych nazwisk, najjaśniejszych gwiazd światowego kolarstwa. Widzimy się z nimi na trasie i widzimy się z nimi na mecie.